Kiedy w obecnym roku duszpasterskim rozważamy słowa idźcie i głoście, to nade wszystko pragniemy sobie uświadomić, że chcemy głosić Jezusa Chrystusa, który został nam dany jako dar Ojca, przyszedł na ziemię, zamieszkał pośród nas, za nas umarł i zmartwychwstał. Bo tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. W tym kontekście patrzymy na naszą rzeczywistość, nasze dziś i jutro, a więc to, w czym obecnie uczestniczymy i do czego zmierzamy. Kiedy dzisiaj mówi się o śmierci Boga, Bóg przychodzi na ziemię, rodzi się w konkretnej rodzinie, aby być z nami. Kiedy dzisiaj tak wielu ludzi jest zagubionych, zrozpaczonych, On przychodzi z darem nadziei. Otwiera się na człowieka. Kiedy dzisiaj człowiek stawia tak wiele pytań dotyczących rzeczywistości tego świata i rzeczywistości po śmierci, Bóg przychodzi z konkretną odpowiedzią. Jest więc darem dla nas. Chcemy więc życzyć nawzajem dla siebie, aby On pozostał Bogiem z nami. W te piękne życzenia, które będziemy wypowiadać, zasiadając przy wigilijnym stole, chcę włączyć również dar życzeń swoich i wszystkich duszpasterzy. Życzę więc, aby Chrystus, którego tajemnicę narodzenia będziemy przeżywać, wzbudzał w naszych sercach jeszcze większą dozę refleksji i pokazywał nam, jak ważny jest człowiek. Chcę życzyć, abyśmy nie zmarnowali czasu łaski, z którą On przychodzi i którą nam daje niezależnie od wieku.
Chcę również życzyć, aby obdarzał nas łaską zdrowia, by poprzez ten dar człowiek mógł jeszcze apostołować dla innych. Zapewne przy tych życzeniach nie możemy pominąć tych wszystkich chorych i cierpiących, których tak wielu jest w naszej wspólnocie parafialnej. Wam, kochani, którzy jesteście skarbem Kościoła i skarbem Kościoła Tarnobrzeskiego, życzę, abyście poprzez swoje cierpienie, ale także i swoje radości, które przeżywacie, odnajdywali bliskość Jezusa Chrystusa, tego, który się narodził, przyszedł na ziemię, tego, który podjął krzyż i poprzez ten krzyż uświęcił ziemię. W te życzenia chcę włączyć także wielkiego duszpasterza tej wspólnoty parafialnej, księdza prałata Michała, który odszedł do wieczności. Przywołując go, zapewne w każdej rodzinie, kiedy zasiądziecie do wigilijnego stołu, będziemy razem dziękować za dar tego człowieka i za dar tego wielkiego kapłana. Ja ze swej strony, przełamując się z wami opłatkiem, chcę pozostać w tej łączności z całą rodziną parafialną. Tak jak ten opłatek składa się z wielu ziaren i stanowi jedność, tak i nasza wspólnota, składająca się z tych ziaren wielu osób, niech stanowi jedność, abyśmy byli jedno w Panu. I dziękujmy słowami poety Twardowskiego. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że jesteś Bogiem, że przyszedłeś do wszystkich, ale przede wszystkim przyszedłeś do mnie. Szczęść Boże dla wszystkich parafian.